Dzień dobry, ja jestem Żółw, a ze mną jest.
Hetman.
Nagrywamy Heroes of the Storm. Dzisiaj omówimy sobie Uthera. Uther jest pomocnikiem. Tutaj sobie wszystko wyłączymy. Uther jest pomocnikiem, kosztuje siedem tysięcy sztuk złota, czyli osiem i pół euro z tego co pamiętam. Jest z Warcrafta i ma bardzo fajne talenty, ogólnie jest bardzo fajny, lubimy nim grać, wszystkim polecamy. Dobra, Święta Światłość, mana dziewięćdziesiąt, strasznie dużo, czas odnowienia dwanaście sekund też strasznie dużo. Leczysz sojusznika, przywracając mu dziewięćset trzydzieści sześć punktów zdrowia, też strasznie dużo, czyli ogólnie leczy sporo, ale rzadko.
No dokładnie.
Święty Blask, sześćdziesiąt pięć many, dwanaście sekund. Leczysz wszystkich sojuszników ustawionych w linii prostej, przywracając im czterysta osiemdziesiąt punktów zdrowia, czyli no tak z połowę tego. Oraz dodajesz trzysta pięćdziesiąt jeden punktów obrażeń przeciwnikom, czyli no tak troszkę, troszkę mniej, troszkę nie za dużo, trzysta pięćdziesiąt punktów obrażeń, no ale obszarowo, więc jest spoko.
Co ciekawe, jak zadasz te obrażenia, to chyba z tego co pamiętam, leczysz też sam siebie.
Dokładnie, za każdym razem leczy-, leczymy też sami siebie. O, widzimy, czterysta osiemdziesiąt. Zaczynałem, co ja za bzdury grałem, trzysta pięćdziesiąt, to jest całkiem sporo.
No, całkiem spoko.
Dobra, i najfajniejsze, Młot Sprawiedliwości, pięćdziesiąt many, co dziesięć sekund, zadaje dwieście pięćdziesiąt punktów obrażeń, czyli nie za dużo, ale ogłusza cel aż na sekundę. Bang. Fajne.
No, fajne dla przeciwników, wkurwiające.
Dokładnie. Uthera bardzo nie lubi, nie, bardzo nie lubimy grać przeciwko Utherowi, jeżeli mamy jakieś umiejętności, które się ładują, podtrzymywane są lub w jakikolwiek inny sposób są przerywane przez ogłuszenia, bo Uther ma cały build pod ogłuszenia, można nawet z-, skonstruować. I jeszcze jeśli chodzi o ataki na sekundę, no to mamy ich cały jeden i uderza za sto, za sto siedemdziesiąt jeden, no to czyli mało ze wszystkich postaci omawianych do tej pory, no najmniej, ale tego można było się spodziewać po pomocniku.
Wolno. Dobra, lecimy po talentach.
Korzystasz?
Nie korzystam. Otwieranie kul regeneracji zwiększa regenerację many o zero przecinek jeden punkta na sekundę. Czy to jest dużo zero przecinek jeden punkta?
No tak, bo z tego co pamiętam, regeneracja na sekundę cztery przecinek osiem, czyli no ile tego zbierzesz?
No tak będzie cztery dziewięć, no ale rewelacja, no.
Tam przez mecz tam ostatnio porównywaliśmy, że się zbiera tego jakieś trzydzieści czterdzieści, jak się niespecjalnie farmi, tak?
No.
No to zwiększy to o podwukrotnie regenerację many. No powiedzmy, że to jest jakiś buff, ale są lepsze do regeneracji.
No są lepsze, więc zobaczymy dalej.
Zasięg świętej światłości i rozświetlenia o czterdzieści procent. A, bo jeszcze nie powiedzieliśmy najważniejszego, tutaj gałgaństwo. Wieczne oddanie, gdy giniemy, stajemy się duchem. Nie chce nam się tego pokazywać, ale ogólnie to polega na tym, że w tym momencie nie mamy pod Q świętej światłości, tylko rozświetlenie. Ono ma o-, czas odnowienia dwie sekundy i leczy za tyle samo, z tego co pamiętam. Ale mogę się mylić, później to sprawdzimy sobie, jak padniemy tak przy okazji, a nawet możemy teraz to odpalić. W międzyczasie będziemy omawiać talenty. Mm, I możemy tego użyć i jesteśmy właśnie takim duchem przez, y, osiem sekund, tak? Czyli wychodzi na to, że możemy tego cztery razy użyć.
Czasami pięć, jak naprawdę bardzo szybko tego robimy. O, widzimy wieczne oddanie i przywraca ile? pięćset trzydzieści jeden, no to połowę tego, co tutaj, ale z tego co pamiętam, to pięćset trzydzieści jeden jest bez, bez różnicy na poziom. Albo mogę się mylić i jestem debilem.
No, chyba się mylisz, no.
No dobra, zmienimy sobie poziom na, nie wiem, czwarty. Jeszcze raz padniemy i to będziemy, i to zweryfikujemy, bo ja pamiętam jakoś, że na tym pierwszym poziomie też jakoś strasznie dużo leczyło.
Nie, leczy zawsze tyle samo.
Tam?
Połowę.
Dobra, to zaraz sprawdzimy. Ale ogólnie zwiększony zasięg, no zwiększony zasięg do leczenia jest bez sensu, bo i tak jesteśmy przy ludziach, no to...
No zazwyczaj tak.
Dob-
Zwłaszcza, że kolejny jest lepszy.
Dobra. Dałem ten po- O, super. Pięknie to zrobiłem. Dobra, nieważne. Yy, reset talentów. Pięść Sprawiedliwości. Ataki podstawowe skracają czas odnowienia dla Młota Sprawiedliwości. I to jest chyba ten talent, który się prawie zawsze bierze.
I najczęściej się używa w ogóle tej umiejętności, więc skrócenie tutaj o tą jedną sekundę jest dość dużo.
Tak, widzimy, że mamy dziewięć, osiem, sranie w banie, a teraz mamy sześć, cztery, dwa, czyli o połowę na dobrą sprawę zwiększamy sobie, zmniejszamy sobie to.
No tak, no każdy atak nam zmniejszy. No,
Dobra, i sprawdzimy, ile teraz będzie. dwieście osiemdziesiąt trzy, no dobra, a normalnie jest pięćset, dobra, tam troszkę ponad połowę, to jest pewnie z jakiegoś wzoru wyliczane dokładnie, nie chcemy tutaj mówić, nie chcemy tutaj mówić, tutaj mój błąd na początku, nie wiem, czemu mi się tak wydawało.
no trochę ponad połowę.
Wybierzemy ten poziom jest i wracamy z powrotem. I blok, blok znamy. Zmniejsza obrażenia o pięćdziesiąt procent. Do rozważenia może w niektórych buildach.
No jak na poprzednich dwóch postaciach, co już go omawialiśmy.
Tak, Zeratul miał dokładnie to samo.
Wiadomo, o co chodzi.
No, do rozważenia myślę, jak mamy jakąś nowę w przeciwnym teamie czy coś.
Jak dla mnie najlepsza jest tu pięć Sprawiedliwości bezapelacyjnie i ja bym to wybierał zawsze. Dobra, jedziemy dalej. Pasaża wydłuża święty blask. No łatwiej trafić mm, swojego sojusznika lecząc. Można trafić więcej mobów.
I jest znacznie dłuższy.
I no jest znacznie dłuższy, no można łatwiej dobić kogoś tym. No ale znowu kolejne ataki są, raczej kolejne talenty są ciekawsze.
Młot światłodzierżcy. Tutaj pozdrawiamy tłumaczenia. Ponieważ u, to tłumaczenie z Uthera to był, jest chyba główny obiekt żartów, od kiedy wypuścili Hearthstone'a i zaraz obok Garrosza Piekłorycza. Yy, no cóż, ten młot, ten talent to jest chyba je, właśnie ten najle-, najlepszy, no.
No bez tego talentu nie da się grać, no. Ja nie umiem grać bez tego talentu.
No, bo tutaj...
To przywraca dużo many, zwłaszcza że zużywamy dużo many na leczenie, bo dziewięćdziesiąt, jak tam patrzyliśmy poprzednio.
Tak, od...
A to nam zwraca osiem many za każde uderzenie.
Na sekundę, nie? Czyli z tej regeneracji tam cztery z groszami, cztery...
Jak na sekundę? Nie no, aha.
No bo na sekundę mamy jeden atak na sekundę, więc to tutaj dodajcie sobie ósemkę.
No tak, no prawda, no.
Mamy wtedy dwanaście osiemdziesiąt sześć na sekundę z yy, tej many odzyskiwanej bez cofania się do kapliczek, a i tak nawet z tym talentem cofamy się do kapliczek po manę, no bo widzicie, ile to żre, nie?
No tak. No dokładnie.
A my tych, yy, a my tych umiejętności jeszcze um, używamy dość często, bo sobie właśnie bierzemy taki talent jak ta pięść sprawiedliwości, który nam zmniejsza czas odnowienia, więc jeszcze więcej many żre, nie?
No tak.
No to jest dla mnie najlepszy talent, ale zobaczmy inne. Ogólna skuteczność leczenia.
O trzydzieści procent. No i co nam po tym leczeniu, jak nie mamy na nie many i musimy się cofać, wychodzi na to samo.
No dokładnie.
A tutaj możemy jeszcze używać innych skilli w tym momencie. Dobra, no i tarcza ochronna to też jest znany talent na wielu pomocnikach. Dajemy tarczę, piętnaście procent życia. No,
No ale pięć sekund, więc...
w dużych teamfightach to i tak schodzi, nie?
No, no.
I powiedzmy, że im, większy, im większych mamy sojuszników, czyli na przykład na takiego Czogala to się świetnie sprawdza, ale już na, na Męcika beznadziejne, nie?
No tak. No.
Więc powiedzmy, że jak mamy, nie wiem, zespół z dwoma tankami, dwoma wojownikami, którzy mają dużo życia, no to...
No to może, ale musimy mieć manę na tej postaci, więc dwójka tu jest do wyboru moim zdaniem i tyle.
Dokładnie. Dobra, fala światłości wzrasta dziesięć punktów many i zmniejsza czas odnowienia świętego blasku o jedną sekundę za każdego wyleczonego bohatera, aż do pięćdziesięciu punktów many i pięciu sekund. Czyli, że przy mega zajebistym podejściu odnawia się w siedem sekund i kosztuje piętnaście many. No, dla...
No ale trafisz tylu?
no nie ma szans, nie? Zwykle, zwykle trafisz jednego, czasami dwóch, jak się dobrze ustawią, nie?
No dokładnie. No.
I co? I wtedy mamy przy tych dwóch many pięćdziesiąt pięć, nie, przepraszam, czterdzieści pięć, a czas odnowienia dziesięć sekund. No to trochę many tam oszczędza, nie? Jeśli bierzemy pod uwagę, że naprawdę nam tej many brakuje, no ale i tak jest takie, takie mech, nie?
No ale...
Dobra, to jest bardzo fajne.
Jedźmy dalej. No dokładnie. trzydzieści procent spowolnienia na dwie sekundy. To jest sporo naprawdę.
No i patrzmy, że on jeszcze teraz będzie łaził troszkę wolniej niż te pozostałe. No na bohaterach to znacznie lepiej widać, no ale ogólnie takie ogłuszenia w momencie, kiedy właśnie idą, idą na nas już ostatni, przeży-, ostatni przeżyty Uther, cały team rozwalony i musimy jeszcze kogoś tam ogłuszyć, zwiać, albo kogoś tam zwykle gonimy, żeby ktoś tam w teamie, nie?
No nawet przy gonieniu, jak... No właśnie, przy gonieniu to się bardzo przydaje, nie? Bo trzydzieści procent spowalnia, więc można łatwiej dogonić.
Tak. I, I to jest jeszcze efekt obezwładniający. Są postacie, które mają talenty, że zadają większe obrażenia przy efekcie obezwładniającym, nie?
No tak, dokładnie.
E, tak mi się wydaje, że spowolnienie też to wtedy działa. No.
No jak dla mnie to jest najlepsze, tutaj też.
Święty ogień.
Patrzmy dalej. No Uther nie jest postacią do zadawania obrażeń, to ja to mogę powiedzieć, więc dla mnie...
Ale, ale ludzie z tym chodzą, nie wiem czemu.
No ja też nie wiem, w sumie. No dla mnie on nie jest postacią do zadawania obrażeń.
Na linii.
Co to jest trzydzieści dziewięć obrażeń? No, no kurczę.
Dobra, to parę innych postaci też to ma, nie?
Słabe, jak dla mnie mega słabe. No tak, ale na tej postaci jest to słabe.
Dobra, oczyszczenie, nie padnijmy, nie padnijmy. Zapewnia wybranemu sojusznikowi nieustępliwość na jedną sekundę, nie można używać na sobie. I właśnie to jest problem tego talentu, że nie można go używać na sobie, bo zwykle mm, to łatwo jest nam wyczuć, kiedy my jesteśmy w czarnej dupie, a kiedy jest sojusznik, to już trochę mniej.
I jak nas ogłuszają, to my to widzimy od razu, a jak ogłuszają tam jakiegoś sojusznika, no to powiedzmy to jest w stanie się tego użyć. Na jakichś wyższopoziomowych grach pewnie to jest używane. Na przykład tutaj mogę wtrącić, że e, talent Zeratula, który ostatnio omawialiśmy, który powodował przeteleportowanie się do wroga ostatnio zaatakowanego, nie?
No.
Ostatnio oglądałem mistrzostwa właśnie w Hotsie i był tam brany i robił siekę. Po prostu koleś siedział na Li-Ming i nie pozwalał jej oddychać, nie? No to pewnie na jakichś wyższopoziomowych grach to jest, to jest grane, no ale ogólnie to jest mech w porównaniu z tym ciężarem winy, mi się wydaje.
No dokładnie.
No i jasnowidzenie.
Odsłanianie obszaru, ujawnianie niewidzialnych.
Tak.
No jak mamy Zeratula i nowe przeciwko sobie, no to można o tym pomyśleć, no.
Tak, jest na bardzo dużym obszarze i jeszcze z tego co pamiętam można to walnąć chyba gdziekolwiek na mapę, to jest bardzo fajna, bardzo fajna opcja, no nowa Zeratul, ewentualnie jakieś talenty niektórych postaci.
No tak. No to jest całkiem w porządku.
Nie? Dobra, i teraz weźmiemy sobie ulty i pierwsza będzie boska tarcza, no to ty dajesz.
No ja wolę używać tej boskiej tarczy, e, czyli rzucamy to na swojego sojusznika i przez pewien czas jest niewrażliwy. Używamy tego zazwyczaj wtedy, kiedy ma ktoś paść. Rzucamy to na niego i uciekamy. Wtedy on ma szansę po prostu na ucieczkę. No. Zwłaszcza, że zwiększa to jeszcze szybkość e, ruchu tego, na którego to rzucimy. Więc naprawdę no działa prawie jak, nawet jest lepsze niż ult Rehgara moim zdaniem.
Ten leczący?
Tak, no bo to działa od razu. Ta tarcza działa od razu i może uciec i nie zginie.
No tak, ale... ale...
A ult Rehgara działa po chwili, czyli już może zginąć, wyleczy i nadal może mu to H P, można mu to H P zbić. Często nie zdąży nawet uciec.
No, no mo mo można tu polemizować, nie? No bo czasami się jednak zdarzy, że to wyleczy się i już wyleczony zostaje, nie? No ale, ale to, wiesz, to są trochę też inne postacie, no.
No może też, no, mo, no, no niby tak, no.
Ale no...
No ale tu jest mniejsza szansa, że ktoś padnie niż przy ulcie Uthera, a raczej Rehgara na przykład, nie?
Tak, i tutaj mamy jeszcze drugi ult, boska nawałnica. To...
Kiedyś częściej używany, teraz mniej.
Tak, tak, a mniej jest używany, to zaraz powiemy dlaczego. Ogólnie prezentuje się to tak, że mamy dość spory obszar, na którym możemy tych wszystkich ludzi ogłuszyć, czyli to jest taki młotek obszarowy, nie? Który się odnawia no strasznie długo, bo aż minutę dwadzieścia. Niemniej jednak...
Ale czasami w teamfightach robi niezłą siekę.
Mhm. Tak, zadaje czterysta dziesięć punktów obrażeń, to nie jest dużo wbrew pozorom, ale to ogłuszenie jest aż na półtorej sekundy, jest obszarowe, nie?
No dokładnie, i na wszystkich, nie?
I kiedyś właśnie Uther miał taki talent, że w momencie, kiedy jest nieśmiertelny, może nadal odpalać swoje skille po, po, po tym, jak nie żyje, teraz może już tylko leczyć.
Tak, tak, tak.
Zmienili to dlatego, bo każdy teamfight z Utherem wyglądał tak, że Uther wchodził w pierwszy, ginął specjalnie, próbując zadać jakiekolwiek obrażenia i odpalał ulta w przeciwny team, kiedy oni nie mogli mu zrobić nic, nie mogli go ogłuszyć, nie mogli go wyciszyć, bo był po prostu takim duszkiem, który był nieśmiertelny i no, nerfili to nie bez powodu.
Teraz jest to trochę, tru-, trochę trudniej jest tego używać, zwłaszcza że yy, wrócił do łask ten drugi ult, to się też rza-, rzadziej to widuje, niemniej jednak ja ten talent nadal bardzo lubię, taki build pod ogłuszenia to jest troszkę moja bajka, tylko no mówię, tutaj trzeba bardzo dobrze się zgrać z teamem i jest to trudniejsze w używaniu na pewno.
No dokładnie. No ale to zobaczymy na może jakiejś gierce potem.
Dobra. Trzynasty poziom, błogosławiony czempion. Pierwszy atak podstawowy przy użyciu świętej światłości leczy pobliskich sojuszniczych bohaterów, przywracając im trzydzieści procent punktów zdrowia leczonych przez tą zdolność. I
No czyli trzydzieści procent z ilu tam było? Z dziewięciuset, tak?
tak. I teraz było to...
No czyli do trzystu, no. No nie sprawdzisz tego tutaj, no ale do trzystu.
Aha, ale to musielibyśmy na tych, tych, na tych, na tych sojuszniczych. Ja pamiętam, że y, sprawdzałem to sobie właśnie jeszcze przed nagrywaniem.
No jak trzydzieści procent, no to będzie...
No tak, tak, ale to nie jest dużo wbrew pozorom, no bo my, no bo m-,
No trzysta? Jeszcze wszystkich w team, w, w teamfighcie?
nie wiem, jakoś mi się ten talent nie podoba, ale głównie dlatego, że jestem wielkim fanem promienia zmniejszającego, do którego później przejdziemy.
No nie wiem, ja to używam.
Mm, no ale jak, co kto, co, co kto lubi, nie?
No dla mnie to jest w porządku.
Dalej, dalej, dalej. Tarcza zaklęć to oczywiście znamy.
No, znane, omawialiśmy, także...
Z... Dużo jakichś K L i Jane w przeciwnym teamie, którzy zadają takie jakieś chore obrażenia ze zdolności, jakaś tam też nowa można się, można do tego mm, zaliczyć. No takie single hit damage bym powiedział, duże mm, ze zdolności, nie?
No ale to działa tylko na siebie, na, na, na tego, no na Uthera tylko działa, tak?
No tak, no ale zwiększa jakoś tam przeżywalność, nie?
Nie możemy tego użyć na kogoś innego, no.
No ogólnie taki...
Uther ma sprawić, żeby team przeżywał, a nie sam on w sumie, no.
Doku...
Jak, jak tak dla mnie, no przynajmniej.
Też mi się tak wydaje, więc powiedzmy taki Uthera mech talent. Mm, święte porażenie może zostać użyte na przeciwniku, aby zadać obrażenia yy, o połowę zdolności leczącej. Nie będziemy tego odpalać, bo mi się nie chce przeklikiwać, ale ogólnie wtedy będzie czterysta tam sześćdziesiąt parę obrażeń, czterysta siedemdziesiąt niecałe. No i problem jest taki, że raz na dwanaście sekund, to po pierwsze, a drugi problem jest taki, że te dwa talenty są po prostu lepsze, nie? Więc
No i dla mnie Uther ma leczyć, a nie zadawać obrażenia, no. Powtórzę to jeszcze raz.
dokładnie, nie? I co z tego, że nam zmniejsza ten koszt, yy, ten czas odnowienia do, do, czter, do czterech, nie, o cztery o, do ośmiu sekund, no to tak czy siak kosztuje dziewięćdziesiąt many, nie?
Nie, o cztery sekundy, czyli do ośmiu, no.
I wtedy nie możemy jeszcze kogoś wyleczyć, bo to jest wtedy zamiast, nie?
No dokładnie.
No to co z tego? Dobra, promień zmniejszający to jest mój bardzo, bardzo lubiony talent. Niestety nie można go używać na... Mm, nie można go używać na kampach, tylko na wrogich bohaterach i specjalnie go pokażę, bo jeszcze nie mieliśmy okazji. Ogólnie to polega na tym, że zamieniamy go w takiego kurdupla. Kiedy jest kurduplem, ma zmniejszone obrażenia o pięćdziesiąt procent, szybkość ruchu również o pięćdziesiąt procent, więc żeby uciec od kogoś lub kogoś dogonić, a zwłaszcza w teamfightach wyłączyć po prostu największego skurwysyna, który zadaje najwięcej obrażeń i jeszcze ma jakieś tam teleporty, ucieczki, jakaś tam wala, jakaś liming czy coś, żeby ją właśnie tak strapować, szybko zabić, kiedy nie może się poruszać i nie jest w stanie nas zabić.
No.
Świetny talent moim zdaniem.
No bardzo w porządku, no.
Dobra. Szesnastka. Wezbrany blask. Zwiększa zadawane obrażenia o dziesięć procent za każdego trafionego wroga, maksymalnie do stu procent.
Ja tego używam tylko dlatego, że bardzo szybko się wtedy czyści linię.
No, to jest jakiś...
Bo idzie sobie linia po drodze i ostatni tych małych mobów dostaje naprawdę spore obrażenia, więc o wiele szybciej można zczyścić na przykład linię. Ja używam tego talentu, ale Żółw pewnie używa czego innego, więc może opowiedzieć.
Dokładnie. E, ja będę używał tego dziękczynienia, ale to przejdziemy dalej. Zahartowana koncentracja, kiedy wartość twoich punktów zdrowia utrzymuje się na poziomie wyższym niż osiemdziesiąt procent.
Czyli mega rzadko.
Czasy odnowienia twoich zdolności podstawowych regenerują się o pięćdziesiąt procent szybciej, ale nadal kosztują w cholerę many, więc taki trochę nies-, niesprawdzający się talent moim zdaniem, dlatego, że Uther po prostu z tą maną ma straszne problemy, nie?
No tak. To może nie wystarczyć many po prostu, no.
Że cały czas się cofamy praktycznie do kapliczek, bierzemy specjalnie talent pod regenerację many, a i tak to nie wystarcza, nie?
No. No dokładnie.
Dobra, imponująca obecność, defensywny talent, bardzo, nie wiem czy był już omawiany, nie, nie przypominam sobie, ale y, pojawia się na wielu postaciach, pamiętam, że Diablo chyba ma, ma taki talent.
Nie, chyba jeszcze nie.
Szybkość ataku wrogów, którzy cię zaatakują, zostaje zmniejszona o czterdzieści procent, czyli Uther jest jeszcze mniej prawdopodobne, że zostanie zabity, jeśli ktoś używa na nim ataków podstawowych, a biorąc pod uwagę, że na healera się na ogół puszcza wombo combo i ewentualnie jakimś atakiem podstawowym dobija, no to mi się wydaje, że Mm,
Ale to jest, nie jest chyba tylko ataków podstawowych. Nie, ataki podstawowe jest, sorry, no.
którzy cię zaatakują, zaatakują, nie? No to wydaje mi się, że ataki podstawowe w tym momencie, nie?
No tak, ataki podstawowe, no.
Mm, chyba że używanie na, na tobie zdolności też tak działa. A, a nie, dobra, ataki podstawowe to są dobra, fakt.
Nie, nie, nie.
Mm, no, defensywne.
No takie no. No.
Ale to jest świetne, dziękczynienie. Nawet nie muszę, nie muszę tego pokazywać, ale tutaj dostaniemy wtedy dwójeczkę. I tak, po aktywacji zmniejszamy koszt many następnej zdolności podstawowej, czyli Q, W lub E, o pięćdziesiąt punktów, czyli to kosztuje czterdzieści, to kosztuje piętnaście, a to jest za darmo, co jest bardzo fajne. I czas odnowienia o dziesięć sekund, czyli to możemy użyć dwa młoty pod rząd, dwie fale w odstępie dwóch sekund i trochę szybciej kogoś tam wyleczyć też w odstępie dwóch sekund. I to jest świetne moim zdaniem, bo pomimo tego, że zużywamy tą zdolność znacznie szybciej i marnujemy na ogół całą manę na takie combo,
No.
yy, przynajmniej przy leczeniu, że no zużywamy jednak tą, te, te, te trochę many, nie, to możemy kogoś dwa razy szybciej wyleczyć w teamfighcie, albo po prostu momentalnie ogłuszyć dwóch przeciwników, jeżeli nasi sojusznicy mają jakieś właśnie mm, umiejętności, które są w stanie zadać duże obszarowe obrażenia, albo ich strapować, jakieś właśnie y, kwantowe więzienia, ta, mm, ta paszcza u Zagary lub inne właśnie tego typu talenty, Pogo u y, Taurena.
No.
No i wtedy takie dwa młoteczki, które od razu wyłączają bang bang mm, dwóch jakichś niebezpiecznych bohaterów, to naprawdę dobrze siada. Nawet może tak odpalę tylko ciekawości, żeby pokazać. To, to, nie wiem, to obojętnie, to, to, o. I patrzcie, odpalamy dwójkę, pojawia nam się taki znaczek i w tym momencie to jest odpalone. Kiedy ta ikonka jest nieaktyw-, nie jest podświetlona, to znaczy, że dowolna z-, użyta przez nas teraz umiejętność będzie miała ten buff, nie? I tylko od nas zależy, której użyjemy, dlatego na ogół nie mam tego włączonego wcześniej, bo odnawia się raz na czterdzieści sekund, a przydaje się głównie w teamfightach, nie?
No.
Więc staram się w momencie, kiedy już wiem, że będę używać tych dwóch zdolności, to dopiero wtedy to odpalam, nie?
No tak.
Ale widzicie, że teraz mogę odpalić dwa młotki praktycznie pod rząd.
No spoko. Zobaczymy, ja tego nigdy nie używałem, ale zobaczymy, jak to się sprawowało podczas.
Dobra, ulepszenie ulta, Bastion Światłości.
No wydłuża czas tarczy o dwie sekundy i czas odnowienia skraca o dwadzieścia sekund. O kurczę, no nie wiem, jak tutaj sko- skomentować to, bo następne talenty są też ciekawe. To jest też w porządku, ale następne talenty moim zdaniem są ciekawsze, więc... No jest fajne to ulepszenie, no bo skraca nam aż o dwadzieścia sekund tą tarczę. Możemy ją używać częściej. Ale zobaczmy następne.
Dobra, Boski Huragan, to mm, tamtego ulepszenia moim zdaniem nie było sensu pokazywać, to się niczym nie, nie zmienia, ale ten Boski Huragan zwiększa promień o pięćdziesiąt procent i skraca, też skraca czas odnowienia o dwadzieścia sekund.
No, no nie, no. No to skrócenie czasu jest w porządku. No promień no dużo nie zmienia.
Tak, ale ten promień nic nie daje, nie? Bo widzicie, że teraz sięgamy sobie o w ten sposób, a teraz sięgamy tak, więc inne talenty są, to znaczy jest inny talent, który w buildzie właśnie pod tego ulta się lepiej sprawdza po prostu, nie?
No dużo nie zmienia. No dalej, ale...
Mm, bo tutaj warto wspomnieć, że gdy gramy pod ogłuszenia i ten ult ogłuszający, to jest większa szansa, że zginiemy po prostu. A przynajmniej mi się dość często ginie, kiedy właśnie staram się być taki bardziej kontaktowy, grać pod to dziękczynienie z młotkami, to wówczas znacznie lepiej działa odkupienie, które powoduje, że po tym jak wieczne oddanie przestanie działać, czyli ten nasz trade, to wracamy w miejsce, gdzie znajdował się nasz duch z połową życia i to działa raz na trzy minuty, czyli mamy jakby dodatkowe życie.
No tak.
Świetny talent, zwłaszcza że kiedyś takie coś było na dwudziestym poziomie u bardzo wielu postaci, nie pamiętam jak to się nazywało dokładnie, ale bardzo szybko zrezygnowali jeszcze chyba zanim wypuścili oficjalnie hotsa, że był taki właśnie talent, że powodował, że po śmierci odnawiamy się tam chyba w pięć sekund czy od razu i był notorycznie używany, nawet chyba w turniejach i po prostu stwierdzili, że on jest bez sensu na takiej dużej ilości postaci, więc chyba tylko u Uthera jest coś takiego, jeszcze Diablo ma ten efekt, że się odnawia znacznie szybciej, ale ogólnie jest to przegięte, no bo mówię, kiedy jesteśmy tym właśnie duchem, to możemy odsunąć się od teamfightu i zregenerować się z połową życia w miejscu, które jest bezpieczne, nie?
No tak, no duchem też możemy leczyć po drodze tego.
Dokładnie w tym czasie, nie? Mm, do.
No no w porównaniu do tego, do ulepszenia ulta jest to na pewno lepsze, ale następna zdolność też jest bardzo w porządku. Ja też jej często używam.
Tak, tarcza Boży.
Daje dwadzieścia procent wartości zdrowia wszystkim bohaterom w, w promieniu. Zobaczmy, jaki ten promień jest tego.
Nie, to nie jest w promieniu, to jest globalne.
A to jest globalne.
Tak, to jest globalne właśnie, Tassadar też to ma.
Ja myślałem, że to działa w promieniu. To wiesz, to jest nawet lepsze niż myślałem.
Nie, no właśnie to jest... Tak, to jest właśnie globalne, bo ja ostatnio sobie troszkę grałem Tassadarem i tego tam używam. Mm, I no to jest naprawdę fajne. Bardzo mały czas odnowienia, czterdzieści pięć sekund. To zdarza się użyć dwa razy na teamfight, choć zwykle i tak raz. Na...
A daje dwadzieścia procent zdrowia każdemu.
Tak, w momencie, kiedy już idziemy na kora, no to gdy drużyna przeciwna jakimś cudem żyje, to często nie zdąży nas zabić na konkretnych poziomach, że jesteśmy w stanie ich spuszować, nie?
Albo tak, albo w drugi sposób, że już widzisz, że twój team zaraz ma zginąć, włączasz to i dostają buffa plus dwadzieścia do zdrowia. I często są w stanie wygrać teamfighta tym sposobem, nie?
Na przykład, chociaż ja akurat odpalam to, nie wiem, czy to jest poprawne, czy nie, ja to odpalam na ogół na początku, kiedy widzę, że już się leją, bo liczę na to, że się szybko zregeneruje i odpalę następny. Kiedy będzie jakiś przedłużony teamfight, nie?
No ja nie. Bo wtedy masz jakby tracisz efekt zaskoczenia, bo e, wtedy przeciwnicy widzą, że o kurde, ile oni mają życia i zaczynają uciekać. A tak przeciwnicy stwierdzają, o kurde, wygrywamy, a nagle jeb, dostają twoi, dostają buffa plus dwadzieścia procent i jest zaskoczenie.
Tak, tylko oni i tak... To znaczy, mi się wydaje, że oni i tak, i tak to widzą tutaj, jeśli są ogarnięci, nie?
No, no jak są ogarnięci, to tak, no ale naprawdę gramy z ogarniętymi ludźmi?
No, różnie bywa. Dobra, no to to był Uther i teraz możemy sobie pokazać tylko nasze buildy. Zacznij.
No ja, ja wybieram tutaj to, następnie to, następnie to, e, boską tarczę, błogosławiony czempion, wezbrany blask i na końcu to bądź to, to w zależności od sytuacji na, tak powiem, polu i od etapu gry.
Dobra. No i co? I to jest taki build, rozumiem. Na zasadzie troszkę ogłuszamy, ale głównie skupiamy się na to, żeby nasz team przeżył i...
Nie, no to sporo ogłuszamy, bo jak mamy tutaj ten talent, czyli już sobie skracamy te...
Mhm.
E, no skracamy sobie ten młot o sekundę z każdym atakiem podstawowym, czyli możemy go częściej używać, stąd bierzemy manę. E, tutaj jeszcze spowalniamy właśnie przy ogłuszeniu. No i dalsze to już bardziej pod leczenie, no. Ja się skupiam bardziej na leczeniu tym uterem, a między innymi też właśnie tapowaniu, ogłuszaniu.
Aha, no.
No i to działa, no, mam nadzieję, że zdołam to pokazać potem.
Dobra, e, tutaj u mnie się różni dopiero po Po ulcie jest różnica, no bo te pierwsze trzy talenty, powiedzmy, to mi się wydaje, że one są najczęściej używane. No z tym jasnowidzeniem mi się zdarza je wziąć.
No tak, no to samo jasnowidzenie też. No jak jest nowo Zeratul, no to warto, no.
Tak, jeśli... Tak, bo na dwie postacie jeszcze czasami się jakiś tam Worgen zdarzy, ten, albo ta sierżant Petarda, która lubi być w bardzo wrednym miejscu, bo to też nawet nie tyle odsłania niewidzialnych, co po prostu daje nam wizję na mapie, nie?
No dokładnie.
Więc w pewnych sytuacjach to się sprawdza.
No tak, no.
Niemniej jednak ciężar winy. No i tak, gdy grałem sobie właśnie ostatnio pod ogłuszenia, to brałem to, brałem promień zmniejszający, bo to jest kolejny efekt obezwładniający. Tutaj jest, to jest taki wredny uther na zasadzie a gówno mi zrobicie, bo wszyscy będziecie ogłuszeni, będziecie pomniejszeni, będę was nękał, będę was tępił i cały mój team się na was rzuci w, mo- w momencie, kiedy ja będę próbował coś zrobić.
No prawda, no.
No i biorę w tym momencie to odkupienie. Właśnie nawet nie tyle, żeby pomóc mojemu teamowi, nie biorę tej tarczy właśnie dlatego, że nie skupiam się na tym, żeby mój team jak najbardziej przeżył, tylko żeby oni nie mieli okazji nawet mojego teamu zaatakować. A odkupienie yy, biorę dlatego, że właśnie przez to, że próbując wbić się z tym ultem, jest duża szansa, że padnę próbując, a to mi daje drugą szansę.
No niby tak, no.
Nie?
Dobra, sprawdźmy, jak to działa w praktyce. Myślę, że zagramy znowu dwa meczyki z mojej perspektywy, z twojej. No i zobaczymy, jak to działa.
Dobrze, to ja byłem Żółw, ze mną był.
Hetman.
A to było Heroes of the Storm, Uther Światłodzierżca. Dziękujemy serdecznie i zapraszamy do następnych materiałów.